Słuchawki bezprzewodowe IMIKI MT2 to produkt dobrze ocenianego producenta rozwiązań bezpieczeństwa domowego IMILAB z ekosystemu Xiaomi. Całkiem niedawno dokonali podziału swoich produktów, tworząc nową markę Imiki dedykowaną słuchawkom i smart zegarkom. Pewnie wprowadzą coś jeszcze. Na stronie robiłem już recenzję kilku produktów IMILAB, jak kamera bezprzewodowa EC2 czy smartwatch W02 z magnetycznym paskiem. Ich urządzeń używam do tej pory i po dłuższym czasie mogę potwierdzić, że zachowanie wysokiej jakości wykonania w stosunku do atrakcyjnej ceny jest jednym z ich atutów. Pudełko zestawu imiki MT2 prezentuje się atrakcyjnie. Znajdziemy tam podstawowe informacje o zawartości oraz specyfikacje techniczne. Zawartość opakowania obejmuje słuchawki imiki MT2 wraz z etui ładującym, dwie pary silikonowych końcówek do dopasowania słuchawek, kabel ładowania USB typu C, instrukcja obsługi w języku angielskim. Słuchawki imiki MT2 zakupiłem w oficjalnym sklepie Imiki za $29. Przesyłka dotarła w 2 tygodnie od zamówienia. Link zostawię w opisie pod filmikiem. Zapraszam także na stronę czajna.pl, tam dodatkowo wrzucam kupony rabatowe. Bez kuponu słuchawki kosztują ponad $40. Metalowe etui do ładowania słuchawek prezentuje solidną jakość wykonania oraz zapewnia ochronę i przenośne ładowanie. Producent chwali się tym, że mają opatentowany i mocny zawias, który zapewnia płynne i niezawodne otwieranie i zamykanie. Nie wiem jak z wytrzymałością, ale na pewno prezentuje się dobrze w stosunku do innych marek, które do tej pory używałem. Korpus jest dosyć ciężki i pod względem wykonania oraz wagi przypomina mi trochę zapalniczki na benzynę. Bez słuchawek waży 57 gram. Dla porównania słuchawki, których używam na co dzień, One More ComfoBuds Pro wraz z etui ważą około 45 gram. Aby naładować etui, wystarczy ustawić je poziomo, aby uzyskać dostęp do portu ładowania USB typu C, który znajduje się na jednym z jego końców. Dioda LED na przedniej części korpusu pokazuje status naładowania baterii. Jeśli zaświeci się zielono, to oznacza, że słuchawki się ładują. Natomiast czerwony kolor sygnalizuje niski stan baterii w etui. Po umieszczeniu słuchawek w etui proces ładowania rozpoczyna się automatycznie. Nie trzeba się martwić się o stan naładowania słuchawek, ponieważ etui zawsze dba o to, aby były gotowe do użycia. Oczywiście etui musi być naładowane. Słuchawki imiki MT2 są lekkie, wygodne w noszeniu i stabilnie trzymają się w uchu podczas potrząsania głową czy w czasie aktywności fizycznej. Nawet lepiej jak One More ComfoBuds Pro.
Charakteryzują się także stopniem ochrony na pot i kurz IPX4. Całkowita ochrona przed spryskiwaniem i zachlapaniem wodą z różnych kierunków z natężeniem do 10 litrów na minutę. Panel dotykowy z diodą LED umieszczony na zewnętrznej powierzchni słuchawek pozwala na sterowanie funkcjami, jak obsługa odtwarzania muzyki, play, stop, poprzednia następna, regulacja głośności, odbieranie połączeń, asystent głosowy. Wewnątrz opakowania znajduje się krótka instrukcja, która wyjaśnia wszystkie niezbędne kwestie dotyczące korzystania ze słuchawek. Słuchawki imiki MT2 są nieco głośniejsze od QCY T13, ale niestety brakuje im dedykowanej aplikacji. W przypadku QCY T13 możemy dostosować dźwięk za pomocą equalizera, co poprawia jakość, zwłaszcza w zakresie wysokich i niskich tonów. Jeśli zależy Ci bardziej na jakości muzyki niż rozmowach, to warto rozważyć słuchawki Edifier w tej samej kategorii cenowej. Połączenie w imiki MT2 jest stabilne i nie miałem żadnych problemów związanymi z nagłymi rozłączeniami podczas codziennego użytkowania. Imiki MT2, podobnie jak QCY T13, wyposażone są w funkcję redukcji szumów otoczenia ENC z dwoma mikrofonami, zapewniając lepszy dźwięk podczas rozmów. Odbyłem kilka rozmów i mogę stwierdzić, że jest głośno i wyraźnie po dwóch stronach. Technologia ENC, która ma zadanie eliminować niepożądane dźwięki z otoczenia, sprawdza się całkiem dobrze. Zrobiłem kilka testów, które potwierdziły to osoby, z którymi rozmawiałem, na przykład stałem blisko włączonego prysznica czy ruchliwej ulicy i praktycznie nie było słychać żadnych hałasów. Według mnie jakość rozmów w MT2 jest lepsza niż w QCY T13. Imiki MT2 wykorzystują baterię o pojemności 30 mAh. Na pełnym naładowaniu można słuchać muzyki przez 4-5 godzin. Ładowanie zajmuje poniżej jednej godziny. Ponadto etui ładowania imiki MT2 potrzebuje zaledwie 1,5 godziny na naładowanie za pomocą ładowarki typu C. Imiki MT2 to słuchawki, które dzięki dostępności kuponów kosztują podobnie jak QCY T13 czy Edifier. Standardowa cena wynosząca około $50 jest nieco zbyt wysoka, aby uznać ją za atrakcyjną. Imiki MT2 są nieco głośniejsze od QCY T13, jednak mają pewien minus. Brakuje im dedykowanej aplikacji. W przypadku QCY można dostosować ustawienia equalizera, co poprawia jakość dźwięku. QCY T13 wyróżniają się także lepszym czasem pracy na baterii, oferując 6-7 godzin w porównaniu do 4-5 godzin w MT2. Całość sprawia, że to QCY T13 wydają się być lepszym wyborem. Jednak jeśli rozmowy i solidne etui są dla kogoś priorytetem, to wtedy MT2 wypadają korzystniej.